Pączki czy faworki?
Pączki.
A z jakim nadzieniem?
Standardowy.
Pączki.
Pączki, zdecydowanie.
Tak.
A z jakim nadzieniem?
Y, tofi i róża.
Dżem i tofi.
Pączki.
A z jakim nadzieniem?
Faworki piekłam sama. Nie, nic, nic. Klasyczny, prosty przepis. Udały się, co roku się udają i...
Super. A pączki z jakim nadzieniem?
E, a różne.
Różne.
Różne, tak. Preferuję różne nadzienia także.
Pączki.
A z jakim nadzieniem?
Róża.
Róża.
Wszystkie, które są świeże, a dzisiaj mamy pyszny adwokat. Prócz tego jak najbardziej mamy klasyczne, czyli z marmoladą, z lukrem, z tofi. Także jest z czego wybierać. Oczywiście nie zabraknie też faworków e, albo chrustów, albo innych też słodkości. Także jak najbardziej świętujemy, no i zapraszamy.
Różane, tradycyjne, tak, z nadzieniem różanym.
Pączki.
A z jakim nadzieniem?
No takim niestandardowym, słony karmel, Raffaello.
Czekolada.
Z ajerkoniakiem, z różą, z marmoladką, no i faworki oczywiście.
Pączki.
A z jakim nadzieniem?
A dzisiaj chyba słony karmel.
Pączki, pączki, zawsze pączki.
Zawsze.
Ja biorę wszystko, co idzie.
A ilościowo ile będzie?
Ilościowo dużo, bo bierzemy dla pracowników.
Jedno i drugie.
Preferuję pączki.
Pączki. A z jakim nadzieniem?
<laughs> Z tradycyjnym, różanym.
Różowym.
Pączki. Z różnym, z różnym.
Mieszamy.
Mieszamy, mieszamy. I tradycję, i nowocześnie.
Pączki.
I z jakim nadzieniem?
Tofi.
A dużo będzie dzisiaj?
Dziesięć.
Również pączki.
Różane pączki.
Różane, klasycznie.
Tak, tak jest.
Dużo dzisiaj będzie?
Pewnie. Przygotowani jesteśmy.